Trenerze, przede wszystkim gratulacje, to pierwsze takie wyróżnienie. Traktuje to trener jako taki kolejny bodziec motywacyjny?
Jako bodziec to, to może nie, natomiast zawsze jest jakieś tam krótkie podsumowanie okresu, które, które na przestrzeni tych dwóch miesięcy się, się wydarzyło. Jeżeli ktoś to docenił, to tylko mi miło.
Jak wyglądał ten marzec w wykonaniu G K S-u Katowice?
I końcówka lutego. No, zrobiliśmy dużo punktów, to fakt. Wygrywaliśmy spotkania, to był, to był moment, wiadomo, zawsze po przerwie, czyli, czyli ten taki troszeczkę, troszeczkę zawsze niewiadomy, ale, ale naprawdę byliśmy spójni, byliśmy tacy, jak sobie założyliśmy. Każdy mecz był osobną historią, także jeżeli zebrało się to w taką całość, gdzie, gdzie tych punktów było naprawdę dużo, to, to dobrze, bo dało nam to możliwość dojścia do, do, do czołówki tabeli, a o to nam w tym wszystkim chodziło.
Czy wyróżnienie traktuje trener bardziej indywidualnie, czy jednak bardziej zespołowo?
Nie, to jest, to jest, to jest, to jest robota całego, całego sztabu zawodników, także wiadomo, że pracujemy razem nad to wszystko i, i, i stało się to w tym momencie naszym, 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 naszym wspólnym, wspólnym wynikiem. Jednak trzeba też dodać, że, że najważniejsze to, to laury, jeśli chodzi o, całą, o cały, o cały sezon, to tylko miesiąc. Bardzo mi jest miło, ale nie robiłbym z tego nic wielkiego.
I już na koniec, czy ta nagroda wędruje z trenerem do domu w jakieś specjalne miejsce, czy zostaje tutaj gdzieś przy Bukowej?
Parę rzeczy bardzo mi bliskich e, związanych z G K S-em Katowice e, w Katowicach dostałem. Mam takie miejsce e, na stadionie i na pewno ta nagroda wróci, znaczy nie tyle wróci, ile trafi również tam i tam zostanie zdeponowana, a mi zostaną w domu ewentualnie zdjęcia. Wszystko, co dla mnie ważne, po prostu jest, jest ze mną na G K S-ie.
Dziękuję bardzo.